Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj zadanko z wielomianem następującej treści. Liczby minus 1 oraz 3 są pierwiastkami wielomianu podanego. Oblicz współczynniki a i b. Tutaj korzystamy od razu z definicji, co to jest pierwiastek wielomianu. Liczba jakaś, niech nazwijmy sobie ją p, żeby nam się nie myliło z a i b. Liczba p jest pierwiastkiem wielomianu wtedy i tylko wtedy, gdy wartość tego wielomianu na tej liczbie jest 0, czyli pierwiastkiem wielomianu jest taka liczba, inaczej mówiąc miejsce zerowe, na której wielomian ten ma wartość 0. I teraz bezpośrednio przechodzimy do zadania. Skoro wiemy, że liczby minus 1 oraz 3 są pierwiastkami naszego wielomianu, to znaczy, że tutaj w od minus 1 jest równe 0 oraz w od 3 jest równe 0. Wstawiamy sobie tą wiadomość do naszego wielomianu. Skoro on jest w postaci x do trzeciej plus ax kwadrat plus bx minus 9, to co to znaczy? W od minus 1. Wstawiam minus 1 w miejsce x do trzeciej, do drugiej, plus b razy minus 1 minus 9 i wiem, że ta wartość ma być równa 0 oraz w od 3 to jest 3 do trzeciej plus a razy 3 do drugiej plus b razy 3 minus 9 równa się 0. I powstaje nam układ równań, w którym naszymi niewiadomymi będzie a i b. Teraz sobie to uporządkujmy. Minus 1 plus a razy 1, czyli po prostu napiszę a, minus b minus 9 równa się 0 i drugie równanie 27 dodać 9a dodać 3b odjąć 9 równa się 0. Tego typu układ równań nam powstaje z tej informacji. I teraz zapiszmy go jeszcze bardziej widocznie. Tak, po lewej stronie zostawiamy a i b, na prawą przeniosę liczby. Tu będzie 9a plus 3b równa się 27 odjąć 9 to będzie 18, po drugiej stronie minus 18 i mamy taki układ równań. Tutaj możemy sobie podzielić przez 3 to drugie równanie, otrzymując 10, tutaj przez 3 będziemy mieć 3a plus b równa się minus 6 i ładnie nam się tutaj ten układ równań rozwiąże sposobem przeciwnych współczynników, bo jak dodamy sobie stronami, to b nam się zredukuje, więc mamy 4a równa się 4, czyli a równa się 1. Wstawiamy sobie do dowolnego równania, niech będzie do tego pierwszego, czyli 1 odjąć b równa się 10, czyli minus b równa się 10 minus 1, minus b równa się 9, b równa się minus 9. I mamy naszą szukaną odpowiedź, czyli współczynniki AB to liczby a1, b minus 9. Tyle w tym zadanku. Dziękuję za uwagę.